Zwycięzca.
Ah, ah,
Oh, no, no,
aiuto!
Ratunku!
Oh, oh, dove ci trascinerà questa specie di corrente?
Dokąd nas zabierze ta fala?
Dobbiamo fare qualcosa, dobbiamo reagire, non
Musimy coś zrobić, nie możemy dać się tak nieść.
Smettila, Gigi, è inutile questa tua
possiamo lasciarci andare così, non possiamo.
Spokojnie, w tej chwili nie pozostaje nam nic innego, jak dać się nieść przez ten prąd.
resistenza, cerca di calmarti. A questo punto non possiamo fare altro, la corrente ci porterà da qualche parte e da lì troveremo il sistema per tornare indietro.
Gdzieś wreszcie wylądujemy i potem będziemy się martwić.
Non ti credevo un tipo così assennato.
Nie myślałem, że jesteś aż tak pozbawiony wszelkich emocji.
<laughs> Non bisogna lasciarsi prendere dal panico, bisogna restare calmi e rilassati.
Nie wolno panikować, trzeba być spokojnym i opanowanym.
Guardatemi, sono perfettamente lucido.
Spójrzcie na mnie, całkowity spokój.
Adesso calmati, sii bravo.
A więc przestań tyle gadać.
<laughs>
Oh,
Questo bagnetto ci voleva.
Zachciało mi się kąpieli.
Gigi, vuoi
Eh,
Gigi, przestań, tylko się zmęczysz, to nic nie da.
darmi retta? Non fai altro che stancarti, non otterrai nulla.
eh, cosa?
Co?
Ah, aiuto, aiuto! Cosa succede?
Ratunku, co się dzieje?
Vado all'indietro!
Płynę do tyłu.
E adesso cosa gli è presa quel ragazzo?
Też nie rozumiem, co się stało.
Ah,
guarda sotto la canoa.
Spójrz pod jego łódź.
Oh, dalla forma, dal
ah,
Sądząc po kolorze i po rozmiarach?
colore, dalla dimensione sembrerebbe... Non lo so, è troppo distante, non riesco a capire.
Nie, nie wiem, jest zbyt daleko.
Oh, se fosse un pesce cane mangia uomini.
Może to rekin ludojad. Na pewno w takim razie możemy pożegnać naszego przyjaciela.
Giusto, non può essere che questo. Allora dobbiamo dire addio al nostro amico Gigi.
ah.
Oh, Gigi, povero amico.
O, biedny Gigi.
Non ha speranze.
Miejmy nadzieję, że nie będzie bardzo cierpiał.
Speriamo che non debba soffrire troppo. Amen.
Amen.
Andiamo!
Ruszajmy.
Dove stai andando? Non possiamo abbandonarlo, dobbiamo aiutarlo.
Nie możemy go tak zostawić, musimy mu pomóc. Na pewno już zginął pożarty przez tego strasznego rekina.
Sarà già morto a quest'ora, sbranato da quell'orribile pesce cane. L'unica cosa è vincere la gara per lui.
Na dowód naszej przyjaźni musimy się teraz uratować.
E questa sarà la prova della nostra amicizia.
Uratujemy się i wygramy ten wyścig.
Vinceremo, Gigi!
Dla ciebie, Gigi.
Vinceremo per te!
Vi ringrazio, ma preferisco fare da solo.
Dziękuję, ale wolę to zrobić sam.
Strano, mi è sembrato di vedere Gigi nella sua canoa.
Czy ja mam jakieś przywidzenia, że widziałem Gigi?
Oh.
Eh?
Ah, ah, ah. Oh.
Una tartaruga.
Una tartaruga!
To tylko żółw.
Che vi aspettavate, un pesce cane?
A co, wzięliście mnie za rekina?
Guarda, guarda, che bella tartaruga di mare.
Rzeczywiście, jesteś tylko żółwiem, a my już myśleliśmy, że Gigi został pożarty przez rekina ludojada i jeszcze do tego służysz mu jako silnik do jego łodzi.
Noi che credevamo che Gigi fosse stato rapito da un pesce cane. Lui invece è tornato con questa bella tartaruga che fa da motore alla sua canoa.
Giro, giro, tondo, casca il mondo.
Pływam sobie w kółko, sprytne ze mnie ziółko.
Ciao, Gigi.
Ehi, Gigi caro, dove vai?
Dokąd płyniesz, Gigi?
A vincere, ci vediamo dopo.
Po zwycięstwo. Do zobaczenia na mecie.
Tanti
Ciao e buon
Cześć, życzymy
auguri.
viaggio! E non ti stancare troppo.
powodzenia. I nie męcz się za bardzo.
Cosa? Dico...
Co?
Oh!
Da.
Mi dispiace, ma questa tartaruga fa più comodo a me.
Przykro mi, ale mnie też podoba się ten żółw.
Vai!
Ehi, torna indietro.
Wracaj natychmiast.
<laughs> Non preoccupatevi, appena arrivo a destinazione vi mando i soccorsi!
Trzymajcie się, jak dopłynę, przyślę wam jakąś pomoc.
Oh!
Tartarughina, andiamo, porterai me alla vittoria.
Płyniemy, kochany żółwiku, muszę wygrać.
Credo!
Fate largo. Uh, uh, levatevi.
Dość.
No, c'ero io, c'ero prima io, no.
Dość.
Ah.
Oh.
Siete due ragazzi insopportabili.
Jesteście nieznośnymi smarkaczami.
Per litigare su chi avrebbe cavalcato la tartaruga abbiamo perso le canoe.
Żółw się obraził. Jesteśmy zgubieni. Nie mamy już nawet na czym pływać.
Adesso siamo proprio nei guai.
A czyja to wina?
Oramai tutti gli atleti rimasti dovrebbero essere in prossimità del traguardo, quindi la terza prova speciale è quasi al termine.
W tej chwili większość zawodników powinna zbliżać się już do mety. Trzecia konkurencja dobiega końca.
Dei trecentocinquanta partecipanti partiti dal via, ottantasette sono stati eliminati durante la gara dei monocicli e centocinque sono stati squalificati nella prova di nuoto a distanza.
Z trzystu pięćdziesięciu zawodników, którzy stanęli na starcie, osiemdziesięciu odpadło po wyścigu na monocyklach, a dalszych stu pięciu po wyścigu pływackim. Zostało jeszcze...
Perciò i concorrenti rimasti...
O rety, ugryzłem się w język.
Accidentaccio, mi sono morso la lingua, che male! Dicevo che i concorrenti rimasti in gara sono cinquantotto.
Pozostało w tej chwili pięćdziesięciu ośmiu zawodników.
Ci dicono però che solo trentacinque partecipanti hanno superato la prova della canoa e si dirigono al traguardo.
Ci, którym udało się utrzymać na zbudowanych przez siebie łodziach, zbliżają się już do brzegu.
In prima posizione troviamo Feshmore, al secondo posto Gordy.
Na pierwszym miejscu Fish Morris, na drugim Gordy.
Oh, ma che cosa succede? Un enorme gorgo si è improvvisamente formato fra gli atleti.
Co się dzieje? W pobliżu zawodników powstał ogromny wir.
È terribile, sta insidiando i concorrenti.
Ciekawe, jak sobie z tym poradzą.
Che scena terrificante, molti atleti sono stati inghiottiti.
Co za straszna scena. Wielu z naszych dzielnych zawodników zostało wciągniętych w ten wir.
Noi ci sentiamo impotenti davanti a tanto orrore. Una dopo l'altra, molte canoe sono cadute nel gorgo senza nessuna possibilità di salvezza.
To straszne. Łodzie wpadają jedna na drugą, nikt nie może im pomóc.
Sembra di assistere a un film dell'orrore.
Jakież to straszne.
Oh, aiuto!
Ratunku!
Eh, beh, eh, ecco delle notizie fresche di giornata.
Oto najnowsze wiadomości. Kilku zawodników zginęło podczas wybuchu podwodnego wulkanu.
Tre concorrenti dei cinquantotto ancora in gara sono scomparsi dopo l'eruzione del vulcano sottomarino.
Aby zmartwić ich rodziny, pokazujemy zdjęcia ofiar.
Trasmettiamo le foto dei dispersi per preoccupare i familiari. Ecco gli atleti di cui non si sa niente da parecchie ore.
Od kilku godzin nie mamy od nich wiadomości.
Chissà dove saranno finiti.
Kto wie, co się z nimi stało.
Dopo questa bella notizia riprendiamo la telecronaca della gara.
Po wiadomościach z ostatniej chwili wracamy do naszego wyścigu.
Oh, caro Gigi, dove sei?
Gigi, gdzie jesteś? Gigi.
Gigi!
Tomato!
Tomato!
Ty nie mogłeś zginąć, Joe.
Oh, signora Tartaruga, dove sei?
Pani Żółwico, gdzie pani jest?
Torna indietro, vieni ad
Proszę nam pomóc.
Smettila di
aiutarci!
Ale z was głupki.
urlare, sciocco, come pretendi che una tartaruga ti capisca?
Jak można myśleć, że rozumie was jakiś żółw?
E poi dopo quello che le avete fatto non tornerebbe mai.
Nie ma szans, on już nie wróci.
Forse non ricordi, ma è stata colpa tua.
Może nie pamiętasz, ale to twoja wina.
Sciocchezze, e poi non dirò nulla senza il mio avvocato.
Nie będę z wami rozmawiał bez mojego adwokata.
Oh, e questo cos'è?
A co to jest?
A prima vista sembrerebbe un cofanetto.
Wygląda na jakąś szkatułkę.
Già, chissà chi l'avrà perduto.
Kto mógł ją zgubić?
Potrebbe essere un regalo che ci ha mandato la tartaruga per scusarsi del suo comportamento.
Może to prezenty od żółwicy z przeprosinami za jej zachowanie.
Ma come ti vengono in mente queste sciocchezze?
Przestań gadać głupoty.
Non sono sciocchezze, ma pensieri nati da lunghe e accurate riflessioni.
To nie głupoty, tylko głębokie przemyślenia.
Oh! Ah! E se fosse un cofanetto magico perduto in mare da una brutta strega malvagia?
A może to kuferek jakiejś morskiej wiedźmy?
E se fosse pericoloso aprirlo?
Jego otwarcie może być niebezpieczne, zaczekaj.
Ehi, aspetta!
Eh?
Gigi,
Gigi,
Gigi, non
Gigi,
nie rób tego.
farlo,
non farlo!
Ora potete guardare, qui tutto è a posto.
Możecie spojrzeć. Wszystko w porządku.
Sei sicuro?
Jesteś pewien?
C'è un foglio, ah!
Jest jakaś kartka.
Ah. Se non sbaglio, questa è una semplice fattura.
To tylko rachunek.
I primi concorrenti sono già in vista.
Widać pierwszych zawodników.
È tutto pronto per accogliere il vincitore?
Idź przywitać zwycięzcę. Tak jest.
Dove sei, mio dolce amore?
Gdzie jesteś, mój ukochany?
Lo farò fritto per cena.
Upiekę ci ją na kolację.
Forza!
Naprzód, szybciej, naprzód.
Forza!
Avanti! Con questa elica umana ci salveremo di certo!
Na pewno się uratujemy. Wszyscy będziemy zwycięzcami.
Siamo stati dei geni a inventarla!
Lo spago di quel cofanetto c'è stato provvidenziale.
Kuferek uratował nam życie.
Annina, aspettami, sto arrivando.
Aniu, czekaj na mnie, zaraz tam będę.
Oh.
Oh.
Oh. Terra prua!
Naprzód!
Forza!
Forza!
Avanti! Forza!
Forza!
Forza! Dai!
Ah. Oh. Che botta!
Ale lądowanie, ale
Ci picchia che volo!
Ehi, siamo sull'isola, possiamo ancora partecipare alla gara.
lot. Pośpieszmy się, bierzemy przecież udział w wyścigu.
Purtroppo c'è ancora un problema da risolvere.
Mam do rozwiązania pewien problem.
Quale sarebbe?
Jaki?
Non credo sia l'isola che ci interessa.
To nie jest chyba interesująca nas wyspa.
Gigi si è sbagliato, deve essere questa l'isola.
Mylisz się, Gigi, to na pewno ta wyspa.
Sono così stanco che non riesco neppure a pensare.
Jestem tak zmęczony, że nie mogę myśleć.
Eh?
Ah!
Co się dzieje, Gigi?
Cosa succede, Gigi? Non è questa l'isola.
To nie ta wyspa.
Oh!
Oh, una fame che non ci vedo!
Jestem tak głodny, że ledwie widzę.
Oi, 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 oi!
Ho fame, ho fame, ho fame, ho fame.
Jestem głodny, głodny, głodny.
Hai trovato un pollo
Per caso hai trovato un pollo arrosto?
Znalazłeś kurczaki z rożna?
Beh, non proprio.
Niezupełnie.
Oh, ho fame.
Jestem głodny, ja też.
Anch'io. Annina mia, dove sei?
Aniu moja, gdzie jesteś?
Sei buona come un panino.
Jesteś dobra jak bułeczka.
Oh. Joe, Tomato, la nebbia si sta alzando.
Joe, Tomato, podnosi się mgła. Co za wspaniała nowina.
Questa sì che è una bella notizia.
Io voglio tornare a casa!
Ja chcę do domu.
Smettetela di frignare, non serve a niente, non dobbiamo abbatterci, troveremo sicuramente una via d'uscita.
Przestańcie lamentować, to na pewno nic nie pomoże. Znajdziemy jakieś wyjście.
Eh? Ehi, guardate!
Spójrzcie.
Quella è la nostra isola.
To nasza wyspa.
No, non posso
Nie wierzę.
Era
crederci.
Była ukryta we mgle.
nascosta dalla nebbia!
A nie mówiłem?
Visto, ragazzi miei, mai disperare, c'è sempre una via d'uscita e che questo vi insegna ad avere più fiducia nel grande maestro.
Nigdy nie należy poddawać się rozpaczy. Zawsze jest jakieś wyjście. Trzeba ufać wielkiemu mistrzowi.
Oh, volevo dire compagno.
To znaczy swojemu towarzyszowi.
Tutto questo mi ricorda un'altra mia avventura.
To mi przypomina pewną przygodę.
Mi ero perso con degli amici nella foresta amazzonica e mentre...
Zgubiłem się kiedyś w Puszczy Amazońskiej, a moi przyjaciele...
Eh?
Beh, noi andiamo.
Ale my już płyniemy.
Ehi, non lasciatemi solo, aspettate!
Nie zostawiajcie mnie tutaj, zaczekajcie.
Oi, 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 non ho preso bene la mira.
Ale wycelowałem.
Oh.
Oh, un altro eliminato.
Następny odpadł. Większość nie wytrzymuje, to już dziesiąty.
Ma è naturale, è una gara massacrante.
To normalne, zawody są bardzo trudne. Tak, tak, jak tak dalej pójdzie, nikt nie zwycięży.
Il tempo utile per vincere la prova è scaduto.
Skończył się czas przeznaczony na tę konkurencję. Zamykajcie bramę. Zaczekajcie.
Ehi,
Zaczekajcie jeszcze my.
Attenti, questo cancello non si può bloccare.
Uważajcie, nie można jej zatrzymać. To my.
Che fortuna!
Co za szczęście.
Il cancello si è bloccato, un altro po' mi avrebbe schiacciato.
Brama się zablokowała, inaczej by ich zmiażdżyła. Cudem się uratowaliśmy.
Smettetela di mangiare o sarete così pieni che non riuscirete a proseguire la gara.
Przestańcie wreszcie jeść, bo nie będziecie mogli dalej startować w wyścigu.
Lasciami, cannibale!
Zostaw mnie, ludożerco.
Cosa?
Co?
Eh? Quanti concorrenti hanno superato la terza prova?
Ilu zawodników zostało po trzeciej konkurencji?
Soltanto dieci.
Bene, questa gara comincia a farsi interessante.
Tylko dziesięciu. Świetnie, to się robi interesujące.
<laughs> Vado.
Ehi tu, aspetta!
Zaczekaj.
Aspetta!
Gigi, dove vai?
Dokąd, Gigi? Wracaj tu.
Torna qui.
Eccomi, Anna, sono pronto ad esaudire ogni tuo desiderio.
Jestem, spełnię każde twoje życzenie.
Prendi, questa è la piantina del percorso della gara di maratona.
Oto trasa biegu maratońskiego.
Adesso vai e sii prudente.
Idź już i bądź ostrożny.
Certo, ciao.
Dobrze, cześć.
Vincerò la gara, così Anna sarà contenta e mi darà come premio un bacio grosso grosso.
Wygram ten bieg, a w nagrodę dostanę od Anny wielkiego całusa.
Aspetta!
Va piano, se no ci stancheremo prima.
Zaczekaj, wolniej, w ten sposób zbyt szybko się zmęczymy.
Se vado piano voi mi superate e poi vincete la gara.
Nie mogę wolniej, bo mnie wyprzedzicie i przegram.
Oh, ah,
Che volo!
Ale lot.
Meglio uno di meno.
O jednego mniej.
Stupendo, andiamo!
Świetnie, chodźmy.
ah.
Eh?
Eh? Vorrei sapere come ho fatto.
Ciekawe, jak on to zrobił.
Mi dispiace per voi, ma questa volta la fortuna mi ha baciato.
Przykro mi, ale los się do mnie uśmiechnął.
Questo posto mi fa venire i brividi.
Ciarki chodzą mi po plecach. Nie przejmuj się, to tylko bezlistne drzewo z krukami.
E ti lasci impressionare per così poco, un albero scheletrico con dei corvi. Ah, ah, oh. Ah, aiuto, ho paura, che paura.
Ratunku! Boję się.
Aiutatemi, questa pianta mi ha imprigionato, aiutatemi!
Pomóżcie, to drzewo mnie schwytało.
Ma come ha fatto?
Pomóżcie. Jak to możliwe?
Ah!
Ah,
Oh,
Na pomoc!
aiuto!
paura!
Ah, lasciami, lasciami andare!
Puść mnie, zostaw mnie, daj mi spokój.
Aiuto!
Ratunku, zostaw mnie, puść.
Soffoco! Aiutatemi, vi prego!
Pomóżcie mi, proszę, nie mogę oddychać.
Sì, ci penso io.
Zaczekaj, już idę.
Vi prego, presto, presto, aiuto!
Proszę cię, szybko, szybko.
Fatto.
Gotowe.
Ah, ah, uh.
Grazie, Gigi.
Dziękuję ci, Gigi.
Aiuto!
Na pomoc!
Aiuto! Un coccodrillo vuole mangiarmi!
Krokodyl chce mnie zjeść.
Ah!
Oh.
Scusa, ma
Przykro nam, ale
Scusa, ma noi abbiamo da
abbiamo da fare.
nie mamy czasu.
fare.
No, che fate, vigliacchi? Tornate subito qui, aiutatemi, non lasciatemi, aiuto!
Co robicie? Wracajcie, nie zostawiajcie mnie tak.
Oh, quante storie per così poco.
Robisz wielką aferę z niczego.
Fatto.
Gotowe.
Ah, ah,
Siamo in una grotta.
Jesteśmy w jakiejś grocie.
Attenti a non scivolare.
Uwaga, tu jest ślisko.
Ah! Ah!
ah, ah, ci mancava solo questa.
Tylko tego brakowało.
No, lasciala presa, se no non ci salveremo.
Teraz już na pewno się nie uratujemy.
Fossi matto, se devo morire voglio farvi compagnia e così voi verrete con me.
Umrzecie w dobrym towarzystwie, bo jesteście ze mną. Nie bądź głupi, czasem oddaje się życie za towarzysza niedoli.
Non fare lo sciocco, sarai un eroe che ha sacrificato la sua vita per quello dei compagni.
Ah, siete troppo pesanti, non ce la faccio più.
Jesteście tacy ciężcy, że nie wytrzymam.
Oh, non era alto come credevamo.
Nie było wcale aż tak wysoko.
Ehi, ma quelli sono pipistrelli!
Nietoperze!
Oh, via, via, andate via, sciò, sciò.
Uciekajcie stąd, Asio! Już was nie ma.
Paura, andate via.
L'avete voluto voi, scoprirò la mia vera identità.
Pokażę wam moją prawdziwą twarz.
Ah! Oh, non è servito a molto.
Nic nie pomogło.
Ah, ah, che male, che male.
Oh, che male.
Jak boli.
Andate via.
Devo farlo, anche se mi vergogno.
Muszę to zrobić, choć bardzo się wstydzę.
So che i pipistrelli sfuggono alla luce bene, allora io sarò luce.
One boją się światła, a więc ja będę światłem.
Amici, riparatevi gli occhi.
Przyjaciele, zamknijcie oczy.
Ecco!
Ah!
Ha funzionato.
Udało się, świetnie.
Oh, ma...
Oh, ma
Ce l'abbiamo fatta, siamo fuori.
Udało się, wychodzimy stąd.
Solo la giungla ci divide dal traguardo.
Tylko ta dżungla dzieli nas od mety.
Ah!
Sarà facile.
To będzie łatwizna.
ormai non ci può fermare più nessuno.
Teraz nic nas już nie zatrzyma.
Ah!
O rety.
Accidenti! Oh. Ah!
Ratunku, uciekajmy! Ratuj się kto może! Szybciej!
Aiuto! Ah! Ah! Ah!
Aiuto, presto, di là,
Presto, via!
Forza, ragazzi!
corriamo, eccoli.
Via, ragazzi, più in fretta!
Ah, stanno arrivando!
Forza!
Via, via!
Saltiamo!
Skaczemy!
D'accordo!
Skoczyliśmy.
Ehi, dovevate fare un atterraggio più morbido.
Powinniście trochę bardziej miękko wylądować.
Oh, appunto.
No właśnie.
Ah.
Signore e signori, la più grande competizione sportiva sta per giungere al termine.
Proszę Państwa, dobiega końca najdłuższa z naszych konkurencji.
Dopo mille avversità di percorso e mille imprevisti naturali, la gara dei Superman avrà il suo vincitore.
Po wielu nieszczęśliwych przypadkach i klęskach żywiołowych za chwilę dowiemy się, kto zostanie zwycięzcą.
Fra poco dovrebbero apparire all'orizzonte i primi concorrenti e speriamo che tutto vada bene.
Za chwilę powinni pojawić się na horyzoncie pierwsi zawodnicy.
Ah, ah, ecco, se non sbaglio vedo arrivare qualcuno.
O, już widzę jednego.
Ma certo, è un concorrente.
Chwileczkę, jest ich dwóch, nie, trzech.
No, no, al momento ce ne sono due, tre.
Zbliżają się do mety.
Sì, sono tre che corrono verso il traguardo.
Oh, è proprio Gigi!
To jest Gigi.
Oh, forza, bravo, dai!
Forza, ragazzo, bravo, forza!
Corri!
Eh? Chissà che cos'è quel grande polverone.
Co to za tuman kurzu za ich plecami?
Eh, è terribile, non solo i tre concorrenti, ma anche tutti gli animali della giungla corrono in una folle galoppata verso il traguardo.
To straszne, biegną nie tylko zawodnicy, ale także zwierzęta z dżungli.
Ci sono animali di tutti i tipi, dal dinosauro all'iguana del Perù.
Są tam stworzenia wszelkiego gatunku, nawet dinozaury i pterodaktyle.
È incredibile!
To niewiarygodne.
È fantastico, meraviglioso. Sembra di partecipare al film Il ritorno dell'Arca di Noè.
Fantastyczne, cudowne, zupełnie jak w filmie Powrót Arki Noego.
È un finale spettacolare, adattissimo per questa gara dei Superman.
Co za spektakularny finał wyścigu Supermenów. Spokojnie, całkowicie panujemy nad sytuacją.
Questa che si sta verificando è una cosa davvero irripetibile.
Dzieje się coś niepowtarzalnego. Zwierzęta przyłączyły się do wyścigu o tytuł Supermana.
Animali e uomini lottano tra loro per la conquista del titolo di Superman. A venti metri dall'arrivo, questa è la situazione.
Jak widzimy, trzech zawodników zbliża się do mety w towarzystwie słonia.
Tre corridori sulla stessa linea, seguita a breve distanza da un elefante, una tigre e due leoni.
Jakież to podniecające.
È tutto così emozionante. Ma, ma che cosa succede?
Co się dzieje?
La tigre sta guadagnando terreno, mancano dieci metri all'arrivo.
Zbliżył się też tygrys, już tylko kilka kroków do mety.
Quattro, tre, due, uno.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Kto wygra?
Chi vincerà? Povero Gigi.
Biedny Gigi.
Gigi, dove sei?
Gdzie jesteś, Gigi? Brawo, Gigi!
Gigi Sullivan, questo è il nome del fantastico vincitore della gara dei Superman.
Gigi Sullivan, oto nasz zwycięzca. Jeszcze nigdy nasze zawody o tytuł Supermana nie były tak interesujące i podniecające.
Mai nella storia dello sport mondiale una competizione è stata così emozionante, così piena di colpi di scena. Durante tutte le prove il nostro neocampione si è dimostrato coraggioso, ineguagliabile e insuperabile.
We wszystkich konkurencjach nasz mistrz okazał się zręczny i odważny. Wola zwycięstwa nie przeszkodziła mu jednak w udzielaniu pomocy swoim towarzyszom doli i niedoli.
La competitività non gli ha mai impedito di aiutare e salvare i suoi compagni d'avventura.
W ten sposób narodziła się przyjaźń, która doprowadziła ich razem do zwycięstwa.
Sono commosso da tanta sportività e amicizia che ha unito questi tre ragazzi e li ha portati alla vittoria. Applaudiamo il campione Gigi Sullivan, il classificato Joe Crocker e Tomato Brown.
Brawo dla naszego mistrza, Gigi Sullivan. Drugie miejsce Joe Crocker i Tomato Brown.
E ora basta, grazie.
A teraz dosyć, nie rzucajcie prezentów, to niebezpieczne.
No, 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 non lanciate oggetti, per favore, è pericoloso. Calma, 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 mantenete l'ordine, per favore.
Spokojnie, proszę państwa o spokój.
Calma! Grazie, Sullivan, il nostro liceo non verrà trasformato in una casa di riposo.
Dzięki Gigi Sullivanowi będę mógł przebudować szkołę na dom starców.
Sono commosso, grazie, ragazzi.
Bardzo wam dziękuję.
Io non posso ancora crederci.
Nie mogę w to uwierzyć.
Sembra una bella favola.
To jak piękna bajka, chce mi się płakać.
Oh, mi viene voglia di piangere.
In fondo ha solo attraversato i mari e cacciato pipistrelli, tutta cosa facilissima.
Co on takiego zrobił? Popływał sobie i złapał nietoperze.
E potete aiutarci, non riusciamo a liberarci di un vostro studente.
Pomóżcie nam, nie możemy się pozbyć jednego z waszych uczniów.
Cosa sta facendo?
A co on robi?
Stiamo smontando le impalcature del vecchio progetto e lui non vuole.
Chcemy rozmontować stare rusztowanie, a on nie pozwala.
Scendi di lì, è pericoloso!
Zejdź stąd! To niebezpieczne!
Non potete demolire le impalcature, poverine, non c'entrano.
Nie możecie zdjąć tego rusztowania, nie możecie go tak po prostu wyrzucić, to niesprawiedliwe.
Hanno fatto il loro dovere e adesso voi volete liquidarla. È ingiusto, è ingiusto.
Ma cosa dici?
Co ty mówisz?
Scendi subito!
Schodź!
Ora basta!
Dosyć tego!
Ti ordino di scendere, è pericoloso!
Złaź, to niebezpieczne!
No, no, non scenderò finché gli operai non smetteranno di fare del male alle impalcature.
Nie zejdę, dopóki nie przestaną rozbierać rusztowania.
Che pazienza!
Co za upór.
D'accordo, faremo come vuoi tu.
Dobrze, zrobimy jak chcesz.
Cosa? Dice davvero?
Mówi pan prawdę?
Fermate, bloccate il lavoro di smontaggio!
Wstrzymać prace rozbiórkowe.
Eh? Oh. Ah! Forse è meglio lasciar perdere.
Może lepiej to sobie darować.